Mirosław, sięgnij mi te trzy tubki z napisem mama.
Nie wiedziałem, że stworzyli linię dedykowaną twojej mamusi.
Mirosław, to są naturalne kosmetyki z 4organic, nie gadaj, tylko dawaj.
Jola, ale tu pisze, że to dla kobiet w ciąży.
Czekam.
Twoja matka jest w ciąży?
Mireczku.
Nie Mireczkuj mi tu teraz, Jola, tylko mi mów, kto jest ojcem.
Mirosław, to są kosmetyki dla mnie.
A, dla ciebie. Jak to dla ciebie?
Normalnie, Mirosław.
Jesteś w ciąży? Jak? Kiedy? Gdzie?
Na dyskotece w remizie zaraz po tym, jak wróciłeś z wojska, w twoim kawalerskim pokoju zaraz po ślubie i we Władysławowie 8 lat temu. A jak? Zawsze tak samo.
Nie rozumiem.
No ja też, Mirosław, nie rozumiem, bo uważaliśmy, no ale koniec końców mamy trójkę wspaniałych dzieci.
Czyli nie jesteś w ciąży?
Nie.
To po co ci olejek do ciała na rozstępy?
Bo mi ostatnio wyszły, Mirosław.
No wyszły to wrócą, a to?
Płyn do higieny intymnej z pantenolem.
Z kim? A ten balsam ujędrnia i uelastycznia?
Oj no, Mirek!
Przecież ty jesteś dość elastyczna, nie pamiętasz jak wczoraj?
Pamiętam jeszcze długo nie zapomnę, ten balsam sobie wzięłam, bo ładnie pachnie.